Słuchawki Philips S H B trzydzieści siedemdziesiąt pięć B L. Jeśli szukasz słuchawek, które zapewnią Ci naprawdę mocne brzmienie, to prezentowany model z pewnością spełni Twoje oczekiwania. Aby zagwarantować Ci wyjątkowo mocne i głośne basy o unikalnej strukturze dźwiękowej Bass Plus, w tej lekkiej konstrukcji umieszczono specjalnie dostrojone przetworniki i otwory basowe. Z kolei wysoki komfort użytkowania, nawet podczas wielogodzinnego słuchania ulubionych utworów, uzyskasz dzięki miękkim i oddychającym poduszkom. Mało tego, za sprawą obrotowych elementów nausznych i ruchomemu pałąkowi idealnie dopasujesz słuchawki do rozmiaru swojej głowy. Dodatkowo, za sprawą unikalnej konstrukcji akustycznej, słuchawki zablokują każdy dźwięk dochodzący z zewnątrz, aby zapewnić Ci jeszcze lepsze wrażenia odsłuchowe. Również połączenia w trybie głośno mówiącym nie będą więcej stanowiły problemu, a to dzięki wbudowanemu mikrofonowi i technologii Bluetooth cztery jeden. Prezentowany model na pewno zaskoczy Cię swoimi możliwościami. W kilka chwil złożysz go, spakujesz i zabierzesz ze sobą w drogę. Słuchawki Philips S H B trzydzieści siedemdziesiąt pięć B L doskonale sprawdzą się zarówno podczas codziennego użytkowania, jak i w czasie długich podróży.